Siema, jestem Środa. W moim sercu jest tylko emo rap. Rodzice wysłali mnie do Bydgoszczy. Są tu same mutanty.
Chcesz się bić?
Czemu?
Bo to Bydgoszcz.
Spoko.
Narobiłeś w portki ze strachu?
Mam pomysł. Zacznę tańczyć, aby powstały ze mną filmiki na TikToku. Oraz stać się trendem internetu.
I'm a hang hang, we gon' stick my hang hang. I know my hang hang, we gon' stick my hang hang. I know my hang hang, we gon' stick.
Ej, co tu robi gość zamieniający się w potwora?
Przecież to Bydgoszcz.
Ej, no zapomniałam. A byłeś taki hot Adaś.
Wiem lol.
Czy to ręka? Co tu robi żyjąca ręka? No tak, Bydgoszcz. Czy to zły dziwak?
Przyszedłem zniszczyć Bydgoszcz. Już nic nie stanie mi na drodze, aby najgorszym kontynentem było Podlasie lol.
Nie pozwolę ci na to.
Ale to straszne, ale i tak mnie nie zabije. Zdechłem lol.
Happy ending, ale ja nie happy.